To zbieranie się w Spale chwilę trwało, ale już jesteście tutaj wszyscy. Miałeś ogląd tej grupy, więc z perspektywy kapitana co możesz o niej powiedzieć?
Jesteśmy naprawdę chyba jedynym zespołem na świecie, który ma tak szeroką kadrę i stylu zawodników trener może wybierać, bo kilku chłopaków pojawiło się nowych. Ci, co byli do tej pory, zrobili duże postępy, więc myślę, że trener jest zadowolony. Oczywiście czeka nas dużo pracy, nas jako grupę, jako drużynę, bo indywidualnie myślę, że każdy wygląda dobrze. Oczywiście jedni skończyli sezon trochę później, jedni trochę wcześniej i jesteśmy na zróżnicowanym trochę etapie, ale staramy się to wszystko połączyć tak, żeby miało ręce i nogi. Jesteśmy gotowi do tego, wszyscy są zdrowi, to najważniejsze i gotowi do ciężkiej pracy, a taka na pewno nas czeka i tej pracy się nie boimy, bo przed nami ważny, ważny, ważny rok.
Najpierw będzie VNL i o tym, jak to będzie dokładnie wyglądała bańka w Rimini, wiadomo niewiele. A na co się przygotowujecie, czego oczekujesz?
Jakby to nie wyglądało, to na pewno jest dużo znaków zapytania i myślę, że wszystko wyjdzie w praniu. No, możemy siedzieć i narzekać na to czy na tamto, ale to nic nie zmieni, to tylko będzie pogarszać jakiś tam nasz stan. Trzeba wziąć tą sytuację taką, jaka jest, próbować się do niej dostosować, przygotować jak najlepiej pod igrzyska. Wszystkie drużyny mają takie same warunki. Nam tak naprawdę jest potrzebne niewiele do szczęścia i dobre jedzenie, hala i siłownia i tak naprawdę jesteśmy w stanie zrobić wszystko, więc mówię, no zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać na miejscu, ale narzekanie nam nie pomoże i musimy pozytywnie myśleć i być tam i myśleć o tym, że to nie jest najważniejszy turniej, a tylko etap przygotowań do igrzysk. Z tej osiemnastki, która pojedzie na Ligę Światową, trener prawdopodobnie będzie wybierał dwunastkę do Tokio i każdy będzie chciał się pokazać z jak najlepszej strony, żeby ten bilet do Tokio wywalczyć.
Najpierw polecicie do Takasaki, potem igrzyska w Tokio, będziesz czuł się jak w domu? Czy nie? Czy będziesz bardziej w roli przewodnika dla wszystkich chłopaków?
Ja myślę, że chłopcy byli już w Japonii wiele razy i tam nikogo nie trzeba jakby oprowadzać po Japonii. Oczywiście Japonia jest krajem pięknym, ale nie po to tam jedziemy, żeby zwiedzać i nie wiadomo co robić. Jedziemy tam w konkretnym celu. Ja oczywiście w Japonii czuję się bardzo dobrze i jakby jeśli ktoś będzie potrzebował mojej pomocy, to na pewno pomogę.
Myślę, że Japończycy tam staną na wysokości zadania i zorganizują nam wszystko tak, żeby nam niczego nie brakowało. O to jestem spokojny. Nam pozostaje ciężko trenować i mówię, no w zdrowiu dotrwać do igrzysk i przygotować się na nie jak najlepiej.